Hej, cześć, witajcie, z tej strony Starfighter, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać sobie w Dead by Daylight, tak jak zwykle. Wróciłem z obozu dziesięciodniowego, więc naprawdę, naprawdę fajnie, wreszcie mogę nagrywać. Yy, jako że obóz trwał dziesięć dni, to ten film o, o nim, który wrzuciłem, on już był zakolejkowany, ja go nagrałem wcześniej. To widać na filmie, ponieważ wtedy jeszcze dzieje się event. I film zebrał ładne sto dwadzieścia wyświetleń w kilka dni, co bardzo mi się podoba. I nie wiem, czy podobał wam się adept, czy podobał wam się oni. Dlatego spróbujemy dzisiaj sobie z kolejnym adeptem, a jeżeli ten adept wam nie podpadnie do gustu, to po prostu częściej będziemy grać o nim, skoro tak to fajnie wyszło. Yy, ale do rzeczy, co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy grać sobie yy, Dead by Daylight, dzisiaj będziemy grać sobie Twinsami, będziemy robić na nich adept. Na czym polega adept? Adept oczywiście polega na tym, że potrzebujemy zrobić cztery zabójstwa przy użyciu trzech unikalnych perków zabójcy. E, krótko omówię sobie Twinsy, zanim przejdziemy. Generalnie możemy sterować tą babką albo tym dzieciaczkiem tutaj. Dzieciaczek jest szybszy i e, jest w stanie normalnie ranić, powalać survivorów. Jeżeli ich zrani, jeżeli skoczy na zdrowego survivora, to się do niego przyczepia, my tracimy nad nim kontrolę i ten survivor nie słyszy naszego terroru, z tego co pamiętam, i nie jest w stanie on wykonywać różnych akcji, takich jak leczenie czy naprawianie generatorów, dopóki ma on tego dzieciaka na sobie. Eee, dzieciak skacze, więc może przeskakiwać przez palety, ale jeżeli nie trafimy naszego skoku, to mamy chwilę słabości, kiedy survivor może do nas podbiec i kopnąć. Eee, dzieciakiem nie jesteśmy w stanie oczywiście podnosić, to robi tylko dorosła postać. Czyli tak naprawdę taki M jeden killer, do, yy, który jest w stanie przełączyć się na taki inny, szybszy, ale troszeczkę yy, dziwniejszy mode. Jeżeli chodzi o addony, to biorę sobie yy, zupkę oraz mieczyk. Zupka jest fioletowa i daje nam prędkość poruszania się większą, kiedy kontrolujemy dzieciaczka o sześć dziesiątych metra na sekundę. I dzieciak wtedy zamienia się z sześć zero na sześć sześć. Naprawdę, naprawdę fajny addon. Yy, drugim jego addonem, yy, który sobie wezmę, będzie Toy Sword. Toy Sword daje nam yy, taką, taki benefit, że jeżeli ładujemy nasz, yy, nasz atak, to ładujemy go dziesięć procent krócej. Yy, nie jest to tak jak M jeden, że po prostu możemy uderzyć, tylko musimy chwilę to naładować. Tak samo jak ładuje się na przykład piłę Hillbilly'ego. Dzięki temu addonowi ten cooldown jest o dziesięć procent krótszy. Nie jest to jakoś super zauważalne, ale jest naprawdę fajne.
E, oczywiście ciastko, bo expiłem sobie Twinsy podczas eventu, a potrzebuję troszeczkę blood pointsów, jak zawsze. I trzy perki zabójcy. Zaczniemy od mojego ulubionego, czyli Coup de Grace. Za każdym razem jak skończył mi generator, dostaję dwa żetony, maksymalnie mogę mieć ich pięć. Konsumuję żeton za każdym razem jak wychodzę z przedłużonym bazowym atakiem i długość tego ataku jest yy, przedłużona o osiemdziesiąt procent, czyli nasz atak będzie mieć sto osiemdziesiąt procent normalnej długości. Naprawdę fajny perk i bardzo go doceniam, szczególnie na takich M jeden killerach, na Dredge'u bardzo lubię ten perk. I, I jest on jednym z moich ulubionych perków z gry za ikonkę i za to, co faktycznie perk robi. Drugim perkiem, który dostaje buffa za jakieś dwa dni, jest opresja, która sprawia, że jeżeli kopniemy gena, to trzy inne geny zaczynają się regresować. Jeżeli ktoś siedzi na tych genach, yy, podczas tego, kiedy zaczną się regresować, to zamiast tego dostaną one, oni trudny skill check. Opresja ma cooldown osiemdziesiąt sekund, ale za jakieś dwa dni będzie to czterdzieści sekund i perk będzie naprawdę, naprawdę niezły. Teraz jest taki sobie. To nie zmienia faktu, że jest to nawet niezły perk pod regresję generatorów. Eee, ostatnim perkiem jest Hoarder, który sprawia, że jeżeli survivorzy wejdą w interakcję ze skrzynką albo podniosą item w promieniu sześćdziesięciu czterech metrów od killera, to dostaje on powiadomienie. Niestety perk daje też jakby mini buffa surwom, bo sprawia, że, yy, że w grze są dwie więcej skrzynki, więc niby perk ma większą szansę na włączenie się, ale nie jest to jakoś super dobre. Moim zdaniem jest, jedno, jest to jeden z gorszych perków w tej grze. Mimo wszystko jednak będziemy musieli nim grać. Jeszcze szybko yy, powiem, że Rift się kończy, macie ostatni dzień na wbijanie Rifta, więc dawajcie, dawajcie. Jak macie jakieś challenge, jak macie coś niezrobionego, to teraz jest czas, bo później go nie będzie. Zapraszam do gry. Okej, mamy R P D, na które wysłałem nas surwy, wzięły dwa escape cake'i. Ja nie wiem, co jest z tymi ludźmi nie tak. Yy, przecież event się skończył, a to nie znaczy, że ciastka nie działają. To mnie tak denerwuje. Mamy już. Chodźcie. Yy, zostawię sobie Charlotkę tu, to jest dobre miejsce. Charlotkę na dole. Stryk, dobra. Chciałem wyczekać. Yy, tu jest co? Sprint burst? Yy, tu, tu jest paleta? Nie, tu palety nie ma. Ty do palety nie dobiegniesz. I jeszcze mnie zastunujesz. Yy, dam radę? Nie dam rady. No dobra. Yy, on mnie... Chciałem powiedzieć, że on mnie będzie próbować blindować, ale tak nie będzie. Mamy ładne ciśnienie, mamy dwie osoby póki co ranne, trzecia w chase'ie.
Ehm, I teraz tak. Recall Wiktor. Ehm, zrzucisz? Nie zrzucisz, nie boisz się mnie, no dobra. W takim razie puścimy dziecko, które zablokuje ci paletę. Nie, nie, chcę się chase'ować w tą stronę. To jak on to zrzuci, tak? To nie uda mu się uciec na zewnątrz. W ten sposób lupujecie paletę. Lupujecie jakby w tą stronę, że jeżeli zrzuci paletę, to będzie zamknięty za biurkiem. Bo jeżeli nie, to dacie mu, yy, dacie mu po prostu otwartą mapę. Ktoś gmera przy skrzynce. Dobrze wiedzieć. Opresja? Tak myślałem, że nie będziesz nigdzie uciekać. Teraz puszczę dziecko. I dziecko teraz cię powali. O, jest po tobie. Jesteś w totalnym dead zone, nic tu nie masz. Leż. I tu mamy kolejną. Nie. Yy, hit. Nice. I idziemy ją podnieść. Tak. Że ona nie słyszy mojego terroradiusu. Hejka. Od razu ją podniesiemy. Horder. Bardzo ładnie. Ładna detekcja. Ponosi item. Oddaj mi Wiktora. Ym... I teraz tak. Wow, co był za lag? Nie wiem. Wiem, że ty nie żyjesz. Gra. Elo. Nice. To będzie nasz pierwszy żeton zużyty i to będzie trzeci hak. Wszyscy są ranni, więc jak kogoś znajdę dzieciakiem, to jest po nim. I co? Te, właśnie, teraz będą się resetowali. I ja dokładnie wiem, gdzie się będą resetowali. Tego ja puszczę tego dzieciaka dopiero tu. I jak zwykle tu. Nie, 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 nie. Ja pot... O mój Boże. Ja się pośpieszyłem. Grzebanko w skrzyni jest. Coś grzebie. Ehm, I teraz tak. Czy ja mam ich chase'ować z buta? Ja bym z buta ich pochase'ował, no. Ty masz pierwszy hak, więc ty chcesz po prostu, żebym cię... Ja nie chcę marnować Q D gra, dlatego robię podstawowe ataki, a nie przedłużone. Yy, kopnę sobie to, nałożę sobie yy, opresję, zunbinduję dziecko.
I praktycznie jest po niej. Nice. Yy... Okej, muszę to przytrzymać. Dalej nie jestem trochę, yy, dalej nie jestem przyzwyczajony do tego sterowania. Będzie mój czwarty hak, pierwszy gen zrobiony. Jezu, chyba, panowie, panie i panowie, ten skin ma takie coś, że jak podnosisz, że jak podnosisz surwa, to on wydaje taki dźwięk. A proszę. To on wydaje taki dźwięk, jakby ktoś... O. Tak też można. E, to on wydaje taki dźwięk, jakby ktoś w skrzynce gmerał obok. I ja zawsze mam taką schizę, że ktoś zaraz podejdzie i zrobi mi pallet save'a. To będzie drugi hak dla ciebie, nie? A to wygląda tak. To jest drugi hak. Zostawię sobie szarlotkę przy środkowym generatorze, od razu do nich pobiegnę. Może nałożymy jakieś ciśnienie? Tak, dzień dobry. Tak, ty mi sprzedasz kopa. I zaraz y, zacznie się podnosić od razu. Podnoszenie trwa jakieś ile? dwadzieścia cztery sekundy? Poszedł sabotaż. Yy, rzut. Hit. Dzieciak. Halo? Dobra, lecimy z dzieciakiem. Dawaj go. Pyk. Nie, o się podstawiłem. Ty. Bez przesady. Wyłaź. Dobra. To był ten. To był Renato, to był jeden zdrowy. To będzie szósty hak. To jest szósty hak. E, spróbujemy go sobie dogonić dzieciakiem, ale zanim to zrobimy, nałożymy opresję. Żartujesz sobie. Przecież widziałem krew. Wiedziałem, że będziesz w okolicy, skoro nie ma scratch marków. Ona chyba gra na Iron Willa. Iron Mid Urban może? Kto wie. Ty nie żyjesz. Zostawię Charlotkę tu i actually pójdę z góry. S- Może nie będę się tego spodziewać. Ładny hit.
Nie, i on idzie też tu. Cześć. Cześć. I tu mam kolejną misiuńkę. Dead Hard jakiś? Oh my god. Nawet powiedziałem to, nie? Dawaj, dziecko. Teraz. A się przygotowywałem. Tylko po to, żeby zmisować. Dobra, nie było tego. Siema. Który gen mi zrobili? Drugi w głównym? Nie, w głównym jeszcze stoi. Musieli mi na jakimś zadupiu zrobić, jak nie patrzyłem. Będzie drugi jak dla ciebie. Ten się dalej regresuje. Bardzo dobrze. Puszczę dzieciaka, sprawdzę inne geny. Ach nie, zawsze będę mógł się wrócić do Charlotki. Dzieciak teraz jest sześć sześć. Dzięki zupce, która moim zdaniem jest naprawdę, naprawdę fajniutka. Dlatego tak naprawdę czekamy. Przepraszam, że ja nie robię za dużo komentarzy, ale po, po prostu próbuję zrobić jakiś... Mam. Jakiś dobry tracking. Opa. Co? O co ja się zablokowałem? Dobra, hit. Okej, i jeden jest tam na górze. I to jest bardzo fajne info. Ja sobie teraz tam pójdę. Okej, zrzucił dzieciaka. Tak, skończyłaś. M jeden. Dzieciak? Yy, bez dzieciaka. Zgridujesz? Zrzucisz, zrzucisz. Yy, teraz tak. Puścimy tu dziecko. I dziecko cię zabije. Nice. Nice, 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 nice. Fajnie, że tak można robić, nie? Robić takie snajpy przez palety. Ty se jaja robisz. Przecież ja mam Wiktora. Ja cię słyszę, ziomek. Nie dobiegniesz do okna. Mam kudę gra. Odaj mi Wiktorka.
Ciebie wrzucę na hak. Wow. Piątka za próby. Nie? Piątka za próby. Właśnie. Kolejna rzecz, której, yy, którą warto, warto wiedzieć. Jeżeli chase'ujecie się z kimś podczas tego, gdy powaliliście kogoś innego. Zamknąłem paletę? Nie, on poszedł dalej. Ehm, podczas tego, gdy chase'ujecie się z kimś i zerwiecie z nim linię wzroku i chase nie skończy się od razu, to znaczy, że e, po prostu chodzi wam za plecami. What? Okej. Okay. Nie wiem, co to było. Wiem, że ty leżysz. Teraz szukam ostatniego. O, musimy zeslagować, żeby mieć cztery K. Ale będzie zabawa. Mamy go! Na ziemię! Na ziemię. Tylko proszę, żeby nie dostał się do hacza. Będzie git. Fuck, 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 fuck! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jezu Chryste, było tak blisko. Inaczej. Zrzucę cię tu. Zamknę tego hacza. I dostanę więcej punktów za to, że cię powiesiłem podczas endgame'a. Tak się to robi. Jest! O mój Boże. Spadaj, mały. Okej, dziękuję. Ja cię kręcę. Mówię wam. To było coś. Uuuu. Fajny perk. Fajny, lubię. O, wow, wow. No to fajny, fajny offering, fajne ciasteczka. G G. Jest! Bliźnięta adepci. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i napiszcie mi, czy chcecie więcej adeptów, czy chcecie więcej o niego, czy chcecie więcej Vecny. Ponieważ ja na pewno bym sobie Vecną pograł, bo bardzo go lubię. Jest jednym z moich ulubionych killerów. Eee, tak jak powiedziałem, Coup de Grace, dobry perk, niezbyt dobry na samej postaci, ale jest ok. E, Hoarder jest okropnym perkiem, nie grajcie nim. On dos- musi dostać jakiegoś reworka, albo przynajmniej jakiś e, debuff musi nakładać na surwy typu Oblivious, tak jak With Attunement, czy coś w stylu. E, no, są dwie więcej skrzynki, ale itemy z tych skrzynek są po prostu brązowe albo żółte i nie ma niczego więcej. A Opresja dostaje buffa i będzie naprawdę fajnym perkiem, więc radzę spróbować sobie nim zagrać. Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu. Hej!